Cześć wszystkim, jestem Lena i dzisiaj zapraszam Was na kolejny kalendarz kosmetyczny. Mam tutaj kalendarz z, make, z marki Revolution. On kosztował niecałe dwieście złotych. Um, tutaj mamy um, pudełko i w środku on się um, tak otwiera. Ja go kupowałam akurat na stronie kokolita kropka p l i tam właśnie razem z wysyłką kosztował dwieście złotych, więc kalendarz coś w okolicach stu dziewięćdziesięciu. Jeśli chodzi o środek, to on ma tutaj takie, jak widzicie, um, pudełka, więc to nie jest taki otwierany, y, otwierany, tylko po prostu z pudełkami. Tutaj mamy aż dwadzieścia pięć okienek, ym, pudełek, <laughs> więc y, dużo więcej, przynajmniej o jedno, niż w normalnych kalendarzach. I zacznę może tutaj od góry, już od numerka y, jeden. Jeśli chodzi o ten kalendarz, on jest naprawdę spory, więc wybaczcie, ale nie będę go tak ciągle podnosić, bo to byłoby naprawdę ciężkie. Tutaj w pudełkach mamy jeszcze ym, taką bibułkę. I numerek jeden to pomadka, więc zaczyna się naprawdę fajnie. Ale zauważyłam, że w kalendarzach adwentowych zazwyczaj numer jeden jest fajny. Tutaj mamy w takim kolorku pomadkę, więc jak najbardziej na plus. Lecimy z numerkiem dwa i on jest tutaj taki malutki, więc domyślam się, że może być tutaj jakiś zapychacz. Zazwyczaj tak jest, zauważyłam, że numer jeden jest fajny, a w numerku dwa mamy już zapychacz, ale tutaj jest coś innego. Widzę, że tutaj jest um, takie pudełko, jakby to miał być cień albo um, rozświetlacz. Jest napisane z tyłu, że to jest konturujący puder, taki ciepły, brązowy. Więc muszę Wam powiedzieć, że na razie jest super. Jest kalendarz za e, sześćdziesiąt złotych, za pięćdziesiąt złotych, pamiętajmy o tym. To jest kalendarz za dwieście złotych, więc gdzieś tam już moje oczekiwania są troszkę większe. E, numerek trzy mamy z tej strony i jest to już um, taki większy numerek. Um, domyślam się, że będą tu zapychacze, bo w każdym kalendarzu te zapychacze są, ale mam nadzieję, że to nie będą zapychacze w stylu tego, co jest w numerku trzecim, czyli lusterko. Dlaczego w kalendarzach y, pojawiają się takie metalowe lusterka? Jakby... Okej, rozumiem, że to jest y, w teorii uzasadniony y, zapychacz, że y, wiadomo, jak się robi makijaż, to lusterko jest potrzebne, natomiast mam nadzieję, że tych y, y, zapychaczy nie będzie tak dużo. Numer cztery jest tutaj taki długi. Tutaj ciężko mi to w ogóle włożyć, a także pędzelek. Fajnie, że to w ogóle nie jest taki mały pędzelek, chociaż wydaje mi się, że to też tak Nie jest taki, powiedzmy, pełnowymiarowy pędzelek. pięć jest tutaj, ale jesteśmy dopiero na jednej piątej y, tych tutaj pudełek, więc nie będę na razie tego kalendarza oceniać. Ym, z tego, co widziałam na pudełku, tym, tym początkowym, były obrazki z tego, co było w środku i było kilka pomadek, więc ym, liczę na to. W numerku piątym mamy y, kredkę do, y, do oczu. I tutaj widzę, że jest brązowa. Nie mogę tego otworzyć. Tak, jest brązowa kredka. Taki zwykły brązowy kolor. Numer sześć. Mikołajki. Mamy tutaj w bibułce i już po grubości wyczuwam, że jest to pomadka, a raczej błyszczyk. Tak, mamy tutaj taki błyszczyk. Różowo-przeźroczysty się wydaje. Tak, taki... Z oczu nawet tego nie będzie widać. O, taki delikatny, z poświatą. Numer siedem. Taki wąski, podłużny. Wiadomo, ja otwieram ten kalendarz od razu cały. Natomiast jeśli ktoś kupuje ten kalendarz, ym, tak żeby rzeczywiście otwierać każdego dnia jeden numerek, to w momencie, w którym pojawia się dużo zapychaczy, to się może totalnie rozczarować, kiedy trzeci dzień z rzędu na przykład otwiera yy, pudełko, w którym jest zapychacz. Tutaj jest yy, pędzelek kolejny, numerek osiem. Jest tutaj, o, tu wam pokażę tutaj, tak. Ten kalendarz w ogóle od środka się troszkę już rozkleja, więc um, ciężko mi wam tutaj pokazywać. Mamy takie pudełko duże. W ogóle widzę, że um, no spore są to tutaj produkty. W bibułce to jest pomadka, ze względu na to, że już wyczuwam. To jest ten kolorek. Fajny produkt. Jesteśmy dopiero w numerku osiem, yy, czyli nawet nie połowa, a ja już muszę powiedzieć, że jestem naprawdę zadowolona z tego kalendarza, bo yy, pojawiają się tutaj pomadki, pojawiają się tutaj yy, naprawdę pełnowymiarowe produkty. Oczywiście są zapychacze już, yy, numer dziewięć tutaj. Yy, natomiast na razie jest naprawdę fajne, yy, fajny ten kalendarz yy, i rzeczywiście na razie widać, że że są te produkty. I tutaj mamy, o, mamy tutaj kolejny błyszczyk. Nie, to jest napisane, że to jest eye primer, czyli z tego, co się orientuję, to baza pod, no pod cienie. Numer dziesięć jest tutaj, w takim szeregu takich wysokich pudełek. Myślę, że tutaj w tych będą pomadki, bo to jest żel do brwi. Więc to może być, o, taka malutka szczoteczka. To może być produkt pełnowymiarowy, nie jestem pewna, czy jest, bo ym, nie wiem, jak wygląda y, żel do brwi w W, z marki Revolution, więc nie wiem, czy to jest próbka, czy produkt pełnowymiarowy, ale wydaje mi się, że to jest produkt pełnowymiarowy Revolution. Tutaj mamy błyszczyk świecący, taki brokatowy, więc też fajny produkt. O, on się tutaj, gdzie jest swatch? O, on się fajnie błyszczy, naprawdę. Numer dwanaście tutaj u góry. Ym, wiecie, mówię, że jestem pozytywnie zaskoczona, tak naprawdę każdy kalendarz powinien właśnie tak wyglądać. Kalendarz adwentowy uważam, że powinien być zbiorem takich fajnych produktów danej marki, a nie jakimś totalnym rozczarowaniem, bo ja rozumiem, że to się często nie opłaca jakby pieniężnie robić markom yy, te kalendarze adwentowe, bo często no, wartość w teorii powinna przekraczać yy, wartość kalendarza, natomiast yy, no, wizerunkowo to jest dobry produkt. Ym, tutaj też mamy, a nie, to jest krem eyeshadow, czyli, o, poprzedni produkt to też był chyba krem eyeshadow, czyli tutaj cienie w takim kremie, tak, tak, to poprzedni produkt też był yy, cieniem w kremie, bo one się tak fajnie metalicznie błyszczą. Ten to już w ogóle jest sztosik. trzynaście, tutaj szeroki. Tutaj mamy Jelly Gloss, czyli błyszczyk taki yy, brokatowy, przeźroczysty. Numer czternaście tutaj. O, gigantyczne pudełko. Zobaczymy, co będzie w środku. Widzę, że jest już wypełnione mocno. Yy, I też mamy bibułkę. O, tu wyczułam paletkę. Tak myślę, tak, to jest paletka. Tutaj mamy róże. Ym, nie wiem, czy tutaj bronzery. Chyba jeden tutaj jest bronzer, ale wydaje mi się, że to jednak jest paletka róży. Mamy dwa takie ciemniejsze, jeden bardziej w pomarańcz i jeden taki bardziej w beżyk. I ten w beżyk właśnie wygląda, jakby to um, miał być um, bronzer, ale to jest róż. Więc fajnie, że mamy naprawdę sporo kolorów, więc myślę, że do każdej tutaj karnacji będzie pasować coś na pewno. Numer piętnaście tutaj pod spodem i to jest takie malutkie pudełeczko. Tutaj pełnowymiarowe pudełko. I to jest rozświetlacz. Tak, fajny, kremowy, kremowa konsystencja. Jeśli chodzi o pigmentację, no to jest to taki rozświetlacz, powiedziałabym słabiutki, ale pod tym względem, że robi bardzo delikatny połysk. I tutaj mamy brow crayon, czyli kredkę do, do brwi? Tak. Ale jest biała, więc jestem zaskoczona tym produktem, albo przeźroczysta wręcz. Więc wydaje mi się, że to jest coś w stylu takiego żelu yy, do brwi, tak mi się wydaje. Dajcie znać. Numer siedemnaście jest tutaj obok. Ym, I tutaj mamy coś takiego w płynie.
O. I tutaj to jest primer, czyli baza pod, na twarz, pod podkład. Numer osiemnaście, tutaj w tym szeregu wysokich e, pudełek. Tutaj mamy, e, to jest akurat konturówka do ust. Wydaje mi się, że to będzie jeden z tych kolorków. Tak, to jest idealnie ten kolorek tej takiej nude pomadki. Idziemy do numerka dziewiętnastego. Muszę wam powiedzieć, że zupełnie inaczej się otwiera ten kalendarz, kiedy każde, każdy kartonik ma coś naprawdę fajnego, a nie w momencie, w którym każdy kolejny kartonik byłby rozczarowaniem. Tutaj znów wyczuwam jakąś pomadkę. O, błyszczyk z naprawdę fajnym kolorkiem. Eee, takim, o, kurde, fajny ten kolorek. dwadzieścia tutaj pod spodem. I zobaczymy, co mamy w numerku dwadzieścia. Kolejna pomadka, kolejny błyszczyk. O, kolejny błyszczyk, więc jak widzicie, sporo jest tych błyszczyków i to są naprawdę takie kolorki, które bardzo mi się podobają. Jestem naprawdę zachwycona tym kalendarzem. Fajnie, że jeden z pierwszych kalendarzy, który otwieram na kanale i już yy, takie pozytywne tutaj on zaskoczenie. dwadzieścia jeden takie. Dajcie znać, czy wolicie takie kalendarze, gdzie jest dwadzieścia cztery okienka, czy powyżej, czy wolicie takie mniejsze, gdzie jest na przykład sześć okienek albo dwanaście. Tutaj mamy mini gąbeczkę. W numerku dwadzieścia dwa będzie pewnie kredka. Tak, jest tutaj kredka. Ja już widzę, że to jest konturówka. To jest dokładnie ten sam kolor, więc fajnie, że mamy pomadki i od razu pasujące do tych pomadek um, konturówki. Numer dwadzieścia trzy jest tutaj wysokie. Zostało nam dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery i dwadzieścia pięć, więc nie powinno już być temperówki. <laughs> W numerku dwadzieścia trzy mamy znów taki płynny produkt i to jest lip scrub, czyli peeling do ust. Numer dwadzieścia cztery. Tutaj w numerku dwadzieścia cztery, jako że pojawił się w tym szeregu takich wysokich, to będzie na pewno kredka. Błagam, nie czarna. Czarna. Czarna kredka pojawiła się w numerku dwadzieścia cztery. Tak, dwadzieścia pięć, największe, ciężkie. Domyślam się, że tu będzie paleta. No i nie myliłam się, jest y, paletka. Uuu, duża, spoko produkt, naprawdę super. O, Wow, no nie spodziewałam się tak fajnych produktów. Oceniając ten kalendarz, to muszę powiedzieć, że jestem naprawdę pozytywnie zaskoczona. Ja już po tych wszystkich takich rozczarowaniach yy, co do yy, wartości tych kalendarzy, yy, to czego, co jest w środku, to już się tak nastawiam troszkę na takie buble w tych kalendarzach. A tutaj, kurczę, oprócz zapychacza w postaci gąbeczki czy lusterka, co jeszcze jesteśmy w stanie yy, gdzieś tam jakoś zdzierżyć, to pojawiły się naprawdę pełnowymiarowe produkty, dużo yy, tych produktów, yy, pomadki, błyszczyki. Pojawiły się dwie paletki, bo mamy i jedną dużą paletkę, i paletkę róży, więc naprawdę jestem pozytywnie zaskoczona tym kalendarzem i myślę, że z czystym sumieniem mogę Wam go polecić, żebyście sobie tak kupili po prostu mm, gdzieś tam w grudniu na święta. Czy jest wart swojej ceny? Ten kalendarz kosztował, tak jak już wspominałam, jakieś sto dziewięćdziesiąt złotych, przynajmniej na Cocolicie. Nie wiem, czy te ceny gdzieś tam będą się zmieniać, ale tyle kosztował, kiedy ja go kupowałam. I wydaje mi się, że te produkty mogą przekraczać wartość tego kalendarza. Dajcie znać w komentarzach na dole, co myślicie o tym kalendarzu. Czy lubicie otwieranie kalendarzy? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!